Dziś historia często proponowanego przez Was Łukasza Fabiańskiego. Łukasz Fabiański to bramkarz przez lata niedoceniany, który zazwyczaj był w cieniu swoich konkurentów, zarówno w przypadku londyńskiego Arsenalu, w którym spędził dużą część kariery, a także w przypadku reprezentacji Polski, gdzie zazwyczaj był tylko zmiennikiem. Obecnie jednak Łukasz wyszedł ze wspomnianego cienia i jest pierwszym wyborem Adama Nawałki oraz trenera Swansea, w barwach którego Fabiański zbiera doskonałe noty za swe występy w Premier League. Fabiański urodził się w Kostrzynie nad Odrą w roku 1985. Wychował się jednak w Słubicach, skąd pochodzi jego rodzina. Tam też stawiał pierwsze piłkarskie kroki, reprezentując barwy miejscowej Polonii. Początkowo jego seniorska kariera nie wyglądała obiecująco. Przez niespełna 2 lata reprezentował barwy klubów z niższych lig, zaliczając epizody w takich zespołach jak Lubuszanin Drezdenko, Sparta Brodnica czy Mieszko Gniezno. Jednak w 2004 roku jego talent został zauważony przez skautów Lecha Poznań, w którym jednak był tylko głębokim rezerwowym. Nie otrzymał nawet szansy debiutu w żadnym oficjalnym spotkaniu Kolejorza. W przerwie zimowej zdecydował się jednak na przejście do Legii Warszawa, w której niepodważalne miejsce w bramce miał Artur Boruc. Jednak po jego odejściu do Celticu Glasgow prawdziwą szansę otrzymał Fabiański, który doskonale sprawdził się w roli podstawowego bramkarza wojskowych, będąc pewnym punktem klubu z Łazienkowskiej do roku 2007. W sezonie 2005-2006 wystąpił we wszystkich ligowych meczach Legii. W tym także sezonie zdobył z wojskowymi Mistrzostwo Polski oraz otrzymał szansę debiutu w eliminacjach do Ligi Mistrzów. W obu sezonach gry jako jedynka w barwach stołecznego klubu został wybrany najlepszym polskim bramkarzem na gali piłkarskich Oscarów. W roku 2007 zdecydował się jednak na odejście do Arsenalu, gdzie początkowo pełnił funkcję zmiennika Jensa Lehmanna. Legia na sprzedaży swego młodego golkipera zarobiła ponad 4 miliony euro. Po odejściu Jensa Lehmanna w roku 2008 wydawało się, że prawdziwą szansę może otrzymać Fabiański.
Niestety tym razem musiał ustąpić miejsca w składzie Hiszpanowi Manuelowi Almunii. Przełomowy okazał się jednak sezon 10-11, kiedy to Fabian zagrał doskonałe spotkanie z Partizanem Belgrad, broniąc karnego w ostatnich minutach meczu. Arsène Wenger przyznał wtedy, że wreszcie widzimy tego bramkarza, którego on widuje na treningach. Niestety plany Fabiańskiego o trwałym zajęciu miejsca w bramce pokrzyżowała kontuzja, jakiej doznał już na początku roku 2011. Wtedy do bramki wskoczył Wojciech Szczęsny, który swoją świetną grą zagwarantował sobie pozycję pierwszego bramkarza. Później już Łukasz skazany był na ławkę rezerwowych, ponieważ Szczęsny wyrobił sobie na wyspach markę solidnego golkipera, na co Fabiański przez swą kontuzję zwyczajnie nie miał czasu. Mimo iż Arsène Wenger mówił w mediach, że Łukasz może zostać pierwszym bramkarzem Arsenalu na długie lata. Ostatnim ważnym sprawdzianem w jego karierze w Arsenalu było spotkanie przeciwko Bayernowi Monachium w Lidze Mistrzów w sezonie 12-13, kiedy to z powodzeniem zastąpił w bramce Wojciecha Szczęsnego. Gdy wydawało się, że Fabian ponownie ma szansę dłużej zagościć w bramce, z gry znowu wykluczyła go kontuzja. Później spędził w Arsenalu już tylko jeden sezon, 13-14, w którym udało mu się sięgnąć po Puchar Anglii. Po sezonie Fabiański stał się wolnym zawodnikiem. Na pracodawcę nie musiał jednak długo czekać. Fabiański przeszedł do Swansea City, a w swym debiucie w barwach klubu mógł cieszyć się ze zwycięstwa nad Manchesterem United. Omijały go kontuzje, zagrał w 37 ligowych meczach, aż 13-krotnie zachowując czyste konto, co w przypadku średniaka Premier League jest doskonałym wynikiem. Magazyn 442 uznał Fabiańskiego za najlepszego bramkarza roku 2015. Obecnie Łukasz wciąż jest niepodważalnym numerem 1 w barwach walijskiej drużyny, występując w zasadzie od deski do deski. Debiut reprezentacyjny zaliczył w 2006 roku, jednak na Mistrzostwach Świata w Niemczech nie zagrał ani minuty. Na Euro 2008 ponownie musiał uznać pierwszeństwo Artura Boruca. Z Euro 2012 wykluczyła go kontuzja barku. Na wielkiej imprezie zadebiutował dopiero na Euro 2016, kiedy to otrzymał szansę od szkoleniowca Adama Nawałki po urazie Wojciecha Szczęsnego. Do końca turnieju Fabiański bronił niesamowicie pewnie, zostając bohaterem meczu ze Szwajcarią czy z Niemcami.
Wszystko to wpłynęło na to, że obecnie w eliminacjach do Mundialu 2018 to właśnie Fabiański jest pierwszym wyborem selekcjonera Nawałki. Podczas Euro sam Gianluigi Buffon przyznał, że Fabiański zrobił na nim największe wrażenie z wszystkich bramkarzy na turnieju. Na dziś to już wszystko. Wielkie dzięki za uwagę. Zachęcam Cię do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę i do zobaczenia w następnym odcinku.